Zadanie 33. Cząsteczki kwasu 2-hydroksybutanowego są chiralne. Uzupełnij poniższy schemat tak, aby otrzymać wzory enancjomerów kwasu 2-hydroksybutanowego w projekcji Fischera. Warto ten kwas na samym początku sobie narysować gdzieś tutaj na marginesie, czyli to będzie wyglądać tak, że mamy COOH, węgiel, węgiel, węgiel. Przy drugim atomie węgla grupę hydroksylową, tutaj jeszcze wodór, później CH2, CH3. I ten węgiel asymetryczny znajduje się dokładnie w tym miejscu, więc na tej podstawie możemy sobie rozrysować ten wzór. We wzorze Fischera powinny być wszystkie węgle w pionie. To jest pierwsza sprawa, więc tutaj możemy napisać grupy COOH. Później mamy ten oto fragment, czyli na dole CH2, CH3, grupę etylową. Tutaj już jest dodana wcześniej, wydrukowana. No i teraz kwestia taka, żeby po lewej i po prawej stronie dać raz grupę hydroksylową, raz wodór, a w drugim przypadku dać na odwrót, żeby otrzymać enancjomery kwasu 2-hydroksybutanowego, czyli inaczej mówiąc kwasu jabłkowego.